Dzień dobry ponownie. <laughs> Nie wiem, co mam, mam, mam wam powiedzieć, bo głupota ludzka nie zna granic. Nie wiem, jak się do niej odnosić, bo ja jej w ogóle kompletnie nie rozumiem, więc to jest ta różnica. A ogólnie chciałem zachęcić do współpracy, bo niedługo będę realizował pewien projekt wspólnie z telewizją, ale nie powiem jaką. I szukam do... Szukam do... Siema Spacon! <laughs> Siemano! <laughs> Zawsze tak. I będę realizował projekt. <laughs> No, nie wypada się z kolegą nie przywitać. <laughs> Będę realizował projekt wspólnie z pewną telewizją, o której na razie nie wspominam ani słowem, ale będzie to fajny projekt i szukam mega subtelnej, naturalnej dziewczyny. Najlepiej modelki, nie musi być top. <laughs> Ale musi być tip-top w głowie, żeby nie był jakiś wariat. Znaczy pozytywny wariat, żeby, żeby była mądra dziewczyna, fajna, skromna. Skromna, przede wszystkim skromna, tak, naturalnie piękna. I zrobimy fajny projekt. <laughs> Nie, teraz tak szczerze, będzie zajebisty sportowy numer w telewizji. Mówię sportowy w sensie, że bardzo, bardzo fajny projekt. <laughs> Ale się nasmoliłem. Wybaczcie mi. <laughs> Chciałbym. Hej, Tomeczku. No hej, zaraz się odpiszę, moja droga. <laughs> Nie zdążyłem dokończyć, a tu już się zaczął casting. Nie no, teraz tak szczerze, naprawdę szukam bardzo subtelnej, fajnej, pięknej dziewczyny. Pięknej dziewczyny do wspólnego programu w telewizji. Tak. <laughs> Będzie miło. Pro, od, od razu mówię, że projekt będzie realizowany w jednym z tych budynków tam, czyli albo Złota czterdzieści cztery, albo dalej, patrząc tam za Mercedesem, Cosmopolitan, znany też również wszystkim chyba. <laughs> No i nieważne skąd jesteś, ważny jest stan umysłu. Nieważne gdzie się urodziłeś, ważne kim jesteś, jakim jesteś człowiekiem. Druga sprawa, nieważne jaki masz kolor skóry. Trzecia sprawa, powiem tak jak znany raper kiedyś. E, jestem troszkę warszawianinem. <laughs> Troszkę, war, troszkę warszawianinem jestem. <laughs> Więc co? <laughs> Takie mam śmiechy.
Ja wiem, że niektórym nie pasuje to, że ja sobie radzę, mimo to, że nic nie robię. <laughs> Wiem, że to bardzo nie pasuje niektórym, ale nikt nie ma na to wpływu. Nikt. Zrozumcie to wreszcie raz. Ja wiem, że i tak większość z nich nie zrozumie, bo funkcje myślowe są tam <laughs> ograniczone do minimum. <laughs> Ale próbować zawsze trzeba, bo ja zwracam uwagę na to, tylko że właśnie nie rozumiem głupoty tego, tego kalibru, że ktoś ingeruje bardziej w swoje życie niż, niż mógłby zająć się swoim. No, a powracając do projektu, naprawdę fajna historia, wystarczy się odezwać do mnie. Mój Instagram to chic jeden dziewięć osiem trzy i mówię, im bardziej subtelna dziewczyna, naturalnie piękna, najlepiej, żeby, żeby wyglądała tak samo jak się kładzie spać, tak samo jak wstaje i tak samo w środku dnia, wieczorem i no chyba, że jest to jakaś impreza e, e, dla V I P ów, to normalne, że pani robi ze sobą to, co chce. Tak, żeby czuła się pięknie, wyjątkowo, jak księżniczka tego balu. <laughs> A będą bale na pewno, będą. Ja mówiłem, że ten rok to jest mój rok, tylko że nie, <laughs> nie, nikt nie, nikt nie spodziewał się chyba tego, co się dzieje tak na świecie, bo nikt się tego nie spodziewał, nawet ja. <laughs> Mimo że miewam prorocze sny, tak. Naprawdę to mnie przeraża, że, że ja miewam prorocze sny, że coś mi się przyśni i ja później przeżywam taką sytuację i mówię, kurka wodna, <laughs> kurka wodna, kurcze pióro, przecież mi się to śniło. Nawet często opowiadam o swoich snach, a później moi znajomi mówią, ty przecież ty mówiłeś, że ty mówiłeś właśnie, że to będzie się działo. <laughs> Nie, no teraz to świruję. Nie, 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 nie spowiadam się z moich snów, bo są często erotyczne. <laughs> Erotyczne. <laughs> Moczę się w nocy. <laughs> Moczę się w nocy. Moczę się w nocy, często. No i teraz tak, powracając jeszcze do tego tematu. Mimo to, że tam zapaliłem sobie dymka papierosa, to wiem, co mówię i wiem, że to ruszy. Wiem, że to ruszy w tym roku jeszcze i zachęcam. O, jest panicz, napisał panicza. Pozdrawiam panicza. Łysy wariacie, ja słyszałem twoje kawałki, mordo, ale ty jesteś kotem. Dobre kawałeczki. I dlaczego ty już nie nawijasz? Co się stało? No, a druga sprawa jest taka, że Wiecie, co robi bocian ze szpakiem? Świruje. No, druga sprawa jest taka, że, że wiem, że ten projekt ruszy i będę grał tam pierwsze skrzypce. Przygotujcie się na to, bo czy się komuś tak widzi, czy nie, <laughs> czy widzi się, czy się nie widzi, to szerszeń. To już niedługo na szklane ekrany wjeżdża Tomuś. <laughs> Miłego dnia Państwu życzę wszystkim.